Siła i precyzja decydują o wszystkim, a niewielu drapieżników ucieleśnia obie cechy tak jak tygrys. Od pierwszego skoku po ostatnie ugryzienie porusza się z zabójczym celem, pokonując zwierzęta znacznie większe od siebie. Niezależnie od tego, czy ciągnie odyńca przez błoto, dusi leniwca w wodzie, czy przygwoźdza jelenia do poszarpanych skał, uścisk tygrysa jest absolutny. Nawet rywalizujący drapieżnicy uczą się ostrożności. Pojedynczy cios lub ugryzienie może pozostawić ich złamanych lub uciekających. Obejrzyjmy. Ta walka stała się poważna w momencie, gdy młode tygrysy wepchnęły odyńca do betonowego rowu. Nawet zachowując ostrożność, osaczyły go i utrzymywały w ruchu, zacieśniając pułapkę krok po kroku. Gdy odyniec próbował siłą wspiąć się po zboczu, tygrysy trzymały się tuż za nim, zmuszając go do obrotu i odwrotu. Ich nacisk narastał, aż doszło do pierwszego prawdziwego uderzenia. Młody tygrys rzucił się i zacisnął szczęki na nodze odyńca, ciągnąc go w dół i dowodząc, że grupa może go obezwładnić. Ciężar kolejnego tygrysa sprawił, że odyniec bezradnie zsunął się po nasypie. Punkt zwrotny nastąpił jednak wraz z pojawieniem się matki, większej, ostrzejszej, zdecydowanej. Wpadła do akcji, chwyciła odyńca za kark i sparaliżowała jego ruchy, podczas gdy jej młode ćwiczyły swoje umiejętności łowieckie. Zanurzona po klatkę piersiową w błotnistym wodopoju, ta młoda tygrysica czekała, aż zbliży się potężny, dziki odyniec. W chwili, gdy jego kopyta dotknęły błota, eksplodowała z wody w gwałtownym skoku, który wzbił kurz we wszystkich kierunkach. Odyniec obrócił się i próbował uciec, lecz głodny wielki kot zacisnął się na tylnej części jego karku z niszczycielską siłą. Przez 30 brutalnych sekund kręcili się w kółko, gdy odyniec rozpaczliwie próbował się uwolnić, a jego gruba skóra opierała się jej pazurom. Tygrysica odmówiła puszczenia, aż w końcu całkowicie obezwładniła odyńca. Stojąc na tylnych łapach, z przednimi łapami oplecionymi wokół jego ramion, ugryzła z całej siły, kończąc walkę raz na zawsze. Mętna woda gwałtownie się kotłowała, gdy tygrys bengalski zacisnął szczęki na gardle leniwca w duszącym uścisku. Niedźwiedź desperacko kopał pod powierzchnią, lecz tygrys zakotwiczył się głęboko i odmówił zwolnienia śmiertelnego chwytu. Gdy zmagania ucichły, tygrys zaczął płynąć w stronę brzegu, ciągnąc ciężką tuszę przez wodę z surową siłą.
Ogromna moc potrzebna, by wywlec niedźwiedzia pod górę i wciągnąć go w leśną osłonę, pokazała absolutną dominację drapieżnika nad pokonaną ofiarą. Bardzo niewielu innych drapieżników mogłoby zmierzyć się z niedźwiedziem i przeżyć, by opowiedzieć tę historię, lecz ten brutalny wielki kot dokonał tego, nie odnosząc nawet żadnych obrażeń. Dlatego to wielkie koty rządzą światem zwierząt. Przez las tygrys bengalski skradał się z wyrachowaną ostrożnością, podczas gdy turyści obserwowali go z jeepa. Drapieżnik przykucnął nisko w zagłębieniu terenu, ciało napięte, a wzrok utkwiony w czymś ukrytym przed nim. Nagle rzucił się do przodu i wybuchł chaos. Pojazd gwałtownie przyspieszył, by podążyć za akcją, a podekscytowane głosy krzyczały. Gdy scena się ustabilizowała, tygrys zacisnął szczęki na gardle jelenia sambara w miażdżącym, duszącym ugryzieniu. Jeleń słabo kopał, gdy tygrys przyszpilił jego szyję i ramiona do poszarpanych skał, używając ogromnego ciężaru ciała. Przez niemal minutę ofiara zmagała się pod śmiertelnym chwytem drapieżnika, nogi młócąc w powietrzu, gdy tlen znikał. Tygrys pozostawał idealnie nieruchomy, ani na chwilę nie luzując uścisku, aż jeleń padł martwy. Jeden młody tygrys wspiął się na ogrodzenie oddzielające jego wybieg od terytorium hieny cętkowanej. W chwili, gdy zeskoczył na drugą stronę, hiena wiedziała, że to koniec. Obaj zderzyli się w pobliżu stosu kłód i natychmiast weszli w intensywne zapasy. Tygrys użył swojej przewagi wagowej, by mocno powalić hienę i walczyli gwałtownie w błocie, gdy drapieżnik chwycił jej ramiona przednimi łapami. Gryząc luźną skórę na karku, tygrys utrzymywał pozycję ataku, podczas gdy hiena wiła się pod nim. Mimo że hiena desperacko kopała i skręcała się, próbując uciec, tygrys przygwoździł ją do ziemi i bezlitośnie obgryzał jej górną część grzbietu, całkowicie dominując słabszego drapieżnika. Obgryzając padlinę w wysokiej trawie, hiena pręgowana nagle zauważyła ogromnego tygrysa, który cicho skradał się z tyłu. Tygrys obserwował uważnie, podczas gdy nerwowa hiena zastanawiała się, czy uciekać, czy kontynuować jedzenie. Gdy zrozumiała, że zagrożenie nie odejdzie, hiena postanowiła uciekać. Tygrys podążał za nią w groźnym tempie, po czym nagle zdecydował, że pozwoli hienie uciec. Mógłby ją łatwo zabić, ale zadowoliło go jedynie wysłanie wiadomości.
Po gruntowej drodze poruszała się hiena centkowana w nienaturalnej, przykucniętej pozycji. Jej tylne części były niezwykle nisko opuszczone, podczas gdy przednie nogi ciągnęły ciało do przodu krok po bolesnym kroku. Nieszczęsny drapieżnik wdał się w walkę z tygrysem, która go sparaliżowała. Tygrys zaatakował prosto w kręgosłup i go złamał, pozostawiając go, by tak chodził przez resztę życia. Pod ciężkim sprzętem przykucnął zdezorientowany tygrys, gdy ratownicy próbowali go złapać w gęstym lesie. Gdy żółty koparko-ładowarka JCB podjechał agresywnie, uwięziony tygrys uderzył w metalowy kubeł i gryząc go stawił opór. Operator w końcu zdołał opuścić kubeł bezpośrednio na tygrysa, przyciskając go do miękkiej ziemi i całkowicie unieruchamiając. Nawet JCB miało jednak trudności, by utrzymać bestię na miejscu. Na szczęście utrzymało ją wystarczająco długo, aby ludzie wokół mogli ją złapać w sieć, a później odtransportowano ją z powrotem do lasu, gdzie powinna była być. Skradając się przez złote trawy z ogromną ostrożnością, ten tygrys bengalski nagle wybuchnął przerażającym sprintem w stronę dzikiego odyńca. Gwałtowna kolizja z pełną prędkością wzbiła kurz, gdy tygrys wskoczył na grzbiet odyńca i mocno ugryzł go w szyję. Niezwykle silny odyniec odmówił upadku, pozostając na nogach i ciągnąc ze sobą ciężkiego tygrysa, wirując w desperackich kółkach. Odyniec miotał się i próbował strząsnąć drapieżnika, ale szczęki tygrysa pozostały zablokowane w niezłomnym uścisku duszącym. Tygrys użył ciężaru ciała, aby ciągnąć w dół, podczas gdy wyczerpany odyniec zwolnił i w końcu upadł. Nawet po upadku ofiary tygrys utrzymał miażdżący uchwyt na gardle i położył się płasko w trawie, upewniając się, że jest martwy. Podobał Ci się ten film? Daj nam znać w sekcji komentarzy poniżej. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał. Włącz też dzwonek powiadomień, aby otrzymywać informacje, gdy opublikujemy nowy film. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.